Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z ulubieńcami października. Przepraszam, ale buzi Wam dzisiaj nie pokażę, bo nie chcę Was straszyć, jestem, jak słychać, chyba bardzo przeziębiona i po prostu wyglądam jak zombie. Akurat się składa dobrze, bo na Halloween wyglądam jak zombie. Ale w każdym bądź razie chciałam tak czy siak zrobić ten filmik o czasie, e, więc musicie mi wybaczyć. <clears throat> I tak, zaczniemy e, oczywiście od paznokci i od tego, jak, e, jakimi produktami udało mi się je e, uratować po zdjęciu akryli. One są nadal bardzo krótkie, e, jednakże no już są w o wiele lepszej kondycji, są twardsze, bardziej wytrzymałe i tak dalej. E, więc pierwszą rzeczą, którą używałam przez tydzień, e, to jest e, Herome Exit Damaged Nails. I to jest olejek, to jest ile? siedem, siedem mililitrów bodajże. To jest olejek, który nakładamy codziennie przez tydzień na paznokcie. Nie malujemy w tym czasie paznokci. I to, słuchajcie, to jest tak niesamowicie odżywiające. Ja w życiu nie używałam tak odżywiającego olejku do paznokci. Pachnie prze, prześlicznie, pomarańczowo, słodko. I przede wszystkim no, te paznokcie są tak nawilżone niesamowicie i odżywione po tym. No, jest to produkt magiczny. Sami widzicie, że niedużo tego zuży-, zużyłam. I ja teraz robię tak, że za każdym razem jak zmywam sobie paznokcie i maluję, to na chwilę, na jakieś pięć minut nakładam ten olejek nadal, żeby po prostu utrzymać stan nawilżenia moich paznokci. I następnie po zakończeniu kuracji Herome, dwutygodniowa kuracja PeggySage, ekspresowa odżywka do paznokci, o której ja już kiedyś mówiłam. Mój absolutny faworyt, o wiele lepsza niż Alessandro i Herome, tamta, którą kiedyś już używałam. Dwa tygodnie tą odżywką i naprawdę moje paznokcie są już w stanie używalności. Teraz mogę je sobie zacząć zapuszczać. No i skoro już są w stanie używalności, to mój ulubiony obecnie lakier to jest ten, który mam na paznokciach, to jest lakier Orly. <clears throat> On jest taki dual tone, duochrome, zależnie od tego, pod jakim kątem na niego patrzymy, jest albo bordowy, albo zielony. Jest przefajny i na moich paznokciach mam dwie warstwy tego lakieru. Bardzo, bardzo mi się podoba. To jest kolekcja F X i on się nazywa Space Cadet. Ja, ma, ja Wam podam link do strony polskiej, na której ja kup-, kupuję lakiery Orly. Możecie sobie zaglądać, akurat te są teraz, ta kolekcja F X jest w promocji. Kolejna rzecz to jest kremik do skórek z Avonu, różany.
On się trudno otwiera. Tak to wygląda. Śliczny jest ten słoiczek, to opakowanie bardzo mi się podoba. I ten kremik jest naprawdę bardzo przyjemny, bardzo nawilżający. A to jest poparzenie, proszę nie przejmować. <clears throat> Bardzo, ja jestem sierota. Bardzo nawilżający i co w nim lubię, że on nie zostawia absolutnie żadnej tłustej warstwy na paznokciu, więc ja go noszę ze sobą cały czas i aplikuję go kiedy tylko mogę i bardzo, bardzo jestem z niego zadowolona, bo jest bardzo, bardzo przyjemny i delikatny i faktycznie ślicznie różanie pachnie. A jest dość niedrogi, w Avonie jest nadal chyba w promocji za jakieś tam dwanaście złotych. Także bardzo polecam ten kremik. I ostatnia rzecz, taka pielęgnacyjna. Tym razem do włosów. Wiecie, że mam rozjaśniane dołem włosy, więc zakupiłam maskę do właśnie włosów rozjaśnianych, ponieważ takie włosy bardzo, bardzo potrzebują nawilżenia, odbudowania. Więc zakupiłam Lumino Contrast Loreal Professionnel. Też Wam podam link do strony, na której zakupiłam ten produkt. No i jest to taka maska po prostu, którą nakładamy na trzy minuty, czy na dwie, jakoś tak. Na dwie minuty na włosy i spłukujemy. Oczywiście nie, nie od samej góry, tylko na, na końce mniej więcej włosów. W moim przypadku to na pewno końce, bo ja po prostu farbuję tylko dołem. <clears throat> Znaczy rozjaśniam tylko dołem. I ona, słuchajcie, ona tak prześlicznie, słodziutko pachnie. Uwielbiam jej zapach i bardzo długo się ten zapach na włosach później utrzymuje. I ona jest bardzo, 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 bardzo wydajna. Także zakup, ile ona ma? dwieście mililitrów. Jest niesamowicie wydajna, bardzo, bardzo polecam dziewczynom, które mają włosy rozjaśniane, ponieważ one potrzebują bardzo dużej pielęgnacji, bardzo odżywczej pielęgnacji i to ta maseczka absolutnie spełnia te oczekiwania. I teraz jeżeli chodzi o perfumy, moje, mój, mój ulubieniec w tym miesiącu to jest mój nowy zakup, to jest Gucci dwójka w takim kwadratowym flakoniku, to jest pięćdziesiątka i jest to bardzo słodki, przyjemny, pudrowo-kwiatowy zapach, który absolutnie mnie urzekł. On mi przypomina perfumy, które już nie widziałam bardzo długo i w Saint Laurent Baby Doll, bardzo ją lubiłam kiedyś. Natomiast no, jestem zachwycona absolutnie tym zapachem, jest śliczny, świeży, słodki i kwiatowy. Uwielbiam ten zapach. Idźcie sobie do drogerii powąchać. No niestety jest to wydatek rzędu prawie trzysta złotych, ale uważam, że w dobre perfumy warto inwestować. Strasznie ciężki jest ten flakon, niesamowicie ciężki. Natomiast jeżeli no, nie chcecie aż takiej kasiory wydawać, to jest też inny zapach dostępny w Sephorze, to jest Just Cavalli.
Zapach Her. On ma przefajne to opakowanie z tej niby wężowej skóry, takie bardzo ciekawe. I to jest bardziej, to jest cięższy już troszeczkę zapach. Um, taki paprociowo-piżmowy z nutą słodkości. I on, on nie jest taki bardzo drogi, to jest trzydziestka, chyba kosztował około osiemdziesiąt złotych, siedemdziesiąt, ja jakoś tak. W każdym razie też warto sobie e, powąchać, utrzymuje się e, równie długo jak te takie e, high-endowe z wyższej półki e, perfumy, także też można sobie śmiało, <coughs> przepraszam, śmiało kupić. O Boże. E, Jeżeli chodzi o makijaż, e, dwa błyszczyki. E, Pierwszy błyszczyk to jest Dior Addict. To jest dwieście szesnaście. <coughs> Przepraszam strasznie. Nie powinnam mówić. Glow. Jest to bardzo jasny, taki, jak, taki zapach jak ja lubię. E, Boże, zapach. Taki kolor jak ja lubię. Taki neutralny, delikatny. Tak wygląda. Bardzo, bardzo mi się ten błyszczyk podoba. Bardzo lubię ten kolor. I on trzyma się stosunkowo długo na ustach. No niestety cenę ma, wiadomo, to jest sto dwadzieścia złotych. Natomiast no mi się bardzo podoba. Ja jestem z niego zadowolona. Natomiast jeszcze jeden, taki fajny różowy. Bardzo tu się trochę starł, nie wiem czemu, no jakieś takie lipne to opakowanie. Błyszczyk firmy Pupa. Różowy z, ze złotymi, złoto-różowymi drobienkami. Bardzo ładny kolor. Bardzo fajnie wygląda na ustach. Nie wiem, gdzie tu jest kolor w ogóle tego błyszczyka, bo tutaj na, na dole nie ma chyba. trzynaście, tak mi się wydaje, że to jest kolor numer trzynaście, gdzieś tu z boku jest napisane. No dobrze. W każdym razie jest to bardzo fajny, mm, przyjemny kolor i też dość długo się <clears throat> na ustach trzyma. <clears throat> Boże. <clears throat> Jak skończę, to umrę. Jeszcze dwie rzeczy. Cienie z Wibo. <clears throat> Różane. Kolekcja różana. Sunny Apricot. <clears throat> Takie słodkie kolorki. Takie, przepraszam, takie słodkie kolorki. Biały, standardowy. Natomiast mnie najbardziej mm, skusił ten pomarańczowy, taki brzoskwiniowy. E, bardzo fajnie się rozprowadzają. <clears throat> Na pewno nie będą takie jakości jak jakieś, nie wiem, super firm. E, w każdym razie jak na swoją cenę są naprawdę, naprawdę bardzo fajne. E, te kolory na dobrej bazie e, trzymają się cały dzień, więc tutaj nie ma z nimi problemu. Bardzo fajne trio. I ostatnia rzecz to będzie róż w musie od Maybelline. Chyba to jest Maybelline, tak.
Dream Touch Plush. To wygląda w ten sposób. I tu po prostu sobie paluchem, paluchem ciapiemy i rozprowadzamy w miejscu, gdzie nas interesuje. Bardzo delikatny jest, zawiera... <clears throat> Mój jest różowy, w kolor, kolor się nazywa, kolor to jest numer zero cztery. Bardzo wygodnie się rozprowadza, bardzo fajnie się z nim pracuje, ponieważ no, rozprowadzamy go palcem i dla mnie jest to bardzo wygodne, bo dokładnie sobie go aplikuję tam, gdzie mi się podoba. On zawiera również takie drobniusieńkie srebrne, drob-, drobne srebrne drobinki, no bez sensu brzmi, ale zawiera, co też rozświetla nam policzki. Okej, nagadałam się, za chwilę nie będę mogła w ogóle mówić, więc mam nadzieję, że coś Wam może wpadło w oko z tego filmiku i zapraszam na następny filmik. Będzie to haul dotyczący lakierów do paznokci. Także zapraszam. Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.